Mam rybę! Jest rybka. Okonek piękny. O, baby, ale co?
Jaki zimny.
Dobrze, że jest.
Ważne, ważne.
No. Teraz będziemy sobie obławiać tutaj.
A.
Piękny.
No.
Piękny. O, widzicie? Tutaj trzasnął. Tu ma nawet, nawet zadarte. Ładny. Dobra, moi drodzy, Tokio holuje rekord. <laughs> No, piękny! Czekaj, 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 to jest sesja.
Dobrze, dobrze.
Ależ kolorki. Rekordowy sandał. Piękny. I idziemy na naszą miejscówkę leszczową. <laughs> Zobaczymy, może tam coś wyjedzie. No wczoraj było super. Co prawda mało, ale konkretnie. No ale dzisiaj zobaczymy, może coś nam się tutaj wydarzy. A jak nie, to powdychamy świeżego powietrza w miarę. No bo nie jest zbyt zimno, więc też się całkiem przyjemniej łowi niż wczoraj, bo wczoraj był duży wiatr, odczucie mrozu było znacznie większe i... A tak się prezentuje miejscówka. Ech, no, zobaczymy. Dużo ludzi nie ma, z tego co widzę. Może jakieś pojedyncze osoby tam dalej, ale no popróbujemy swoich sił dziś. Wczesałyśmy się na taką miejscówkę. Tutaj było dosyć ciężko i ślisko, ale babeczki dały radę. No i teraz będziemy sobie obławiać tutaj, tutaj troszeczkę. Ja tak za tych suchych, pięknych okoliczności przyrody będę sobie rzucać. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Taką mam przynętę. Także zaraz sobie rzucę. Hops. No i zobaczymy. Nie chcę tutaj bardziej w lewo, bo tu jest ciężko.
Dobra, bo ucieknie. Jest rybka. Okonek piękny. O, baby, ale co?
Jaki zimny.
Dobrze, że jest.
Ważne, ważne.
O. Musisz go teraz wyrzucić tam, żeby nie odprowadził. <laughs> Okej. No to czas na mnie, ja też muszę coś złowić tu. Ze mnie taki spinningista jak... Co? <laughs> Zimny? Zimny okoń. O, czekaj, podbierak.
Chodź.
Podbieram, podbieram. Jest!
No, ale to, to jest ten, który brał i brał.
Jest! Proszę bardzo. <laughs> No piękny. Piękny. Dobra.
Wystarczy, koleżko. Ach.
Gratuluję.
Dzięki.
<laughs> Kurna, a ja co?
Dobra, zamieniamy się miejscami, Ania.
<laughs>
Kurde.
Dobra, moi drodzy, mamy leszcza. Ania przyjechała na spinning.
Nieważne czy... <laughs> Tak. Nieważne co, Ania. Pobawisz się dłużej.
Ale tam ryba chodzi, patrz, kółka robi.
No.
Przyjechałam na spinning łowić leszcze, moi drodzy.
O, całkiem.
Ale on jest za pysk.
Zapisk jest zapięty.
On jest za pysk. Dawaj, łobuza. <laughs> Wiesz, jak po leszczu podbierak śmierdzi?
Trudno.
<laughs>
Baw się. Ale głodny.
O ja, leszczyk. O, już się wypiął nawet.
No to super.
Ale był zapyszczek.
Ty większy niż ten mój okoń, Ania.
<laughs> Czekajcie. Zobaczcie, jaki lechol. Piękny. O, widzicie? Tutaj trzasnął. Tu ma nawet, nawet zadarte. Ładny. Zrób mi takie, o. Super. Puszczamy gościa. Niech leci. Poszedł. Teraz ja muszę ręce umyć po tym śluzie. Moi drodzy, Tokio holuje rekord.
O.
<laughs> No, piękny! Podbierak? Ale ładny, oskubany.
Nie.
Żeby się nie wypiął. Musisz zapozować z nim, halo.
Ach.
No.
Ojej, śliczny.
Jak takie, jak takie będą brały, to...
No, ładny.
No.
Przepiękny. Mhm. Czekaj, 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 to jest sesja.
Dobrze, dobrze.
Ależ kolorki.
No.
Dobra, niech leci.
Śliczny.
No.
Poszedł.
dwa zero.
Ła.
dwa zero.
<laughs>
<laughs> Mam rybę. Na spinning.
Za mocno ten hamulec poluzowałeś.
No właśnie, bo się bałam, bo tak strasznie coś tu mam. <laughs> I to fajnie odjeżdża. Ale duży... <gasps> Ojej, sandacz.
Sandacza? No, no. To nie, to, to sandacz jest?
Nie wiem.
To, a to nie jest taki duży okoń? Nie, sandacz, no.
Nie, sandacz. Ojej, drugi raz w życiu sandacz. Mój rekord sandacza. Cudowny. Rekordowy sandał. Piękny. Chodził przepięknie. Ta płetwa. Coś niesamowitego. Przepiękny sandał. Smok. Jestem w szoku. Naprawdę, bo myślałam, że to spory okoń, a tu taki sandacz. Coś niesamowitego. Sandacze są bardzo delikatne, więc wypuszczamy od razu. Leć, młody. Rośnij duży. Przepiękny sandacz. O. No, trochę skręcił, zaraz go tutaj. Leć. Smoku. O, poszedł. O. <laughs> Nie muszę chyba nic komentować. Cieszę się bardzo. Dobra. No dajesz mi baty, no ja po prostu nie umiem łowić. <laughs>
Umiesz, umiesz, ja dobrze stoję po prostu.
No, jak pięknie.
Aj. Pożarwszy.
No spokojnie. Szczypczyki. Eee, profesjonalnie.
Wszystko jest, moja droga.
Otwieraj paszczę.
No, żeś chłopie.
Zażar.
Dobra.
Super.
Oj, uświniony. Mm.
<laughs> Trzech rzutów i ten ostatni sobie odmierzyłam na kijkach i to było osiemdziesiąt dziewięć metrów. Także bardzo dobry wynik jak na mnie. Nawijamy na kijki odległość. Od razu lecimy na grubo, czyli sto metrów odmierzymy sobie, zaklipujemy dystans i zobaczymy, co nam z tego, z tego wyjdzie. Super mi się podoba ten ekstrykator z czarną szpulą. Wtedy jest taki czarny kołowrotek, designersko to wygląda. Dla tych, co lubią sobie yy, podpasowywać sprzęt tak kolorystycznie, to ładnie to wygląda.